trzy, osiem, cztery, pięć.
No, słucham, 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 słucham.
Zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby wszystkie powiadomienia przychodziły. Wbicie na Discord, zostawienie lajka i suba pod najnowszym filmem. Zajrzenie na kanał i miłego oglądania filmu. siedem, siedem, osiem.
Osiem. No kurwa, ale się wolniej, sorry, wytniesz to. osiem, cztery, pięć, siedem, siedem, osiem. Kurwa, nie dziewięć.
Tylko jeszcze raz muszę customo ustawić, tak?
Zaraz się zżygam. Po huntu. Po huntu się zżygam.
<laughs> To nie żygaj.
Dobra, to ja to wiele.
Czekaj, czekaj, ja chcę jedną rzecz zrobić najpierw. Zdechłeś.
Zdechłem.
<laughs> A ja szafę trzymałem.
A ja pierdzieliłem się w ducha.
A ja zdążyłem się schować.
Od razu, pierdzieliłem się w ducha.
Bądź tyle, będzie miał problem.
Dobra, weź hunta jakiegoś. Odpal.
Czekaj, inne. Nie będzie pisma.
Zwolnił. Ale nie, jest szybki dosyć. Zamknij se drzwi. Zamknij drzwi.
Chyba nie widzę.
Drzwi masz otwarte.
Chyba ja nic nie widzę.
Nie wiem, czy to nie jest oni. To jest chyba oni, bo chyba wydaje mi się, że tu go, go widzę. To jest chyba oni. Weź jeszcze jakiegoś hunta.
Już po?
Powiem ci, co jest. Powiem ci, co jest. Już skończył, już skończył. Yy, chyba karot, tarota nie ma.
Nie ma tarota.
Yy, łapkę wziąłeś. Lalka. Jest lalka. Odrodziłeś mnie.
I żyje, żyje.
Jedny. Żyjesz?
Ty...
O kurwa.
Chowaj się.
Hello.
Chowaj się, jest hunt, chłopie, ty debilu pusty.
Nie ma hunta. Dobra. Pierdolę, że jeszcze teraz hunt. Nie, nie ma hunta. Gdzie jest moja M F K?
Czyli by się potwierdzało, że jest oni, bo nie ma pisma.
Gdzie jest moja M F K? No wydaje mi się, że był oni.
Wiesz, to już jest twoja sprawa, co ty zrobisz z tym faktem.
Wydaje mi się, że jest oni, ale poczekaj. Wyjebię M F K i wezmę... Albo nie, no sobie widziałem dużo. Co, idziemy jeszcze na hunta? Dobra, prawda on się wyjebie. Bo, no, było fajnie, ale dobra. Nara! Nara, widzowie!
Dobra, to jedziemy bez niego, jedziemy bez niego.
Subskrybujcie kanał, subskrybujcie kanał Jola. Ogólnie, ale...
Jedziemy bez niego. Jedziemy bez niego. Zostajesz sam.
Nie, już zaznaczam oni, oczywiście to jest oni raczej. Bo miał normalne kroki.
E, biorę pillsy, żeby nie zaniżać sanity.
Kurwa, wyjebałem to gówno jebane.
Uważaj za tobą.
Dawaj to.
Za tobą.
Kurwa, ja hantuję, no ty pojebany! A nie, to Ghost Event.
Sam jest huntujesz.
Myślałem, że ty jakiegoś hunta odpaliłeś.
Za... Ja? A co mam iść odpalić?
No.
Ouija?
Nie, nie odpala. Idę odpalić korki i będę go lupował. To tak czy siak Mara nie może być. I to jest raczej oni.
Banshee. Może Banshee? Albo The Twins.
Banshee?
Albo The Twins.
Ale mnie zajebał. Dobra, wiesz co? Ja będę ryzykował raczej. Prawdopodobnie się wyjebie.
Dobra, to jedziemy bez siebie. Jak
Otwiera gdzieś drzwi. Kurwa, Ghost Event dał.
to oni.
Dużo było go widać.
Mm, mm.
Więc raczej to oni.
To będzie The Twins.
No albo Mimik. Oni! Mówiłem kurwa, że to oni!
Tak, dos tak dostaliśmy ten plus osiemset.
Mówiłem, że dużo mrygał! Czemu tak mało? Dobra. Już spokój. O nie, Edgefield. Edgefield, o nie! Gdyby jeszcze nie wczytało, super. Widzę, że to samo co ja bierzesz.
Nie, no wiesz, nie to samo. A czekaj, mówimy co jest, okej?
Wcale.
Nie ma lustra.
Dobra, mówimy co jest, o tym. I nie ma pozytywy.
Dobra, wiem co będzie.
Vivo.
Chowaj się od razu.
O, gdzie tu kurwa chować się?
Chowaj się.
Czekaj! Ała! Nie, masz lalkę.
Hunt jest. I nie ma ultrafioletu. <laughs> Czyli Deoś może być. <laughs> Michał.
Nie zapierdala, fuj.
<laughs> To jest Deoś. To jest Deoś.
To nie jest Deoś, nie zapierdziela.
Bo jest ogólnie ten.
No i ultrafiolet, to nie jest Deoś, to nie jest Staje, bo by zapierdzielał, to nie jest Moroi, to była chyba normalna prędkość, więc raczej mogę wykluczyć Revenanta.
To nie jest... Z piwnicy zaczął.
To może być znowu oni, to może być Wraith, więc trzeba sól przyprowadzić. Hantuje czy nie? Yy, już odpalasz, co nie?
Nie, wyszłem z wana, bo nie ma prądu. Tak jest się na kamerze i tak nic nie będę widział.
To czemu robi Ghost Event? Dobra, teraz ja rozstawię elektronikę.
Hide and seek.
Dobra, nie rób nic, proszę cię.
Dobra.
To wezmę. To wezmę. I wezmę jeszcze to. Dobra, trzy rzeczy.
Okej, muszę jedną rzecz zmienić.
To jest Wraith. Znaczy, jak to jest Raiju, to będzie zapierdalał. Jak to jest Twins, wątpię, to nie, raczej to nie Twins, ale...
Też jestem wtedy, bo nic nie widzę. Nie słyszę.
To nie może być Hantu, tak?
Nie. Mo nie może być. Hunt, to może być The Twins.
Mm. Na razie to on nie wyszedł z mojego pokoju, jakby on wyszedł z góry. I tak raczej, w sensie on hantuje czy nie? Czy to twoje kroki słyszę?
Tak. Nie, ja stoję w miejscu.
Co?
Stoję za drzwiami.
Ale on hantuje?
Tak. Przecież jest dawno hide and seek powiedziany, że to jest, no, The Twin.
No i dedłem, no ja pierdolę, czemu on zaczął hantować, jak ja kurwa szedłem do... Kurde, no ja, ja nie mam domu.
Bo to jest Banshee. Mimo że nie może być Banshee, to będzie, to jest Banshee.
Ja nie mogę, nie, no nie był szybki chyba. Znaczy nie, nic nie zrobił za to, że mówię walonego. Żeby pójść do hiding spoko. O, przeżyłem. Żyję. Wow. Dobra. Szczerze mówiąc nie wiem. Albo to były zwyczajne kroki, czyli albo Yokai, albo Mara, albo Spirit, albo... Ty właśnie. Da, masz kadzidło?
Nie.
Cały czas ma te same kroki. Ewentualnie jest szybszy albo...
Właśnie.
Więc nie wiem. Albo to jest Twins, albo to jest jakiś duchów typu Yokai, Yurei, Mara. Więc mamy prawdopodobieństwo zerowe na to, że to jest jakiś duch konkretny. Albo to jest Twins.
Czekaj.
Cicho bądź, nie ruszaj się.
Już po.
No skończył. Skończył, no. Czekaj, co to może być? Może być to Onryo, który nie lubi tego. Yy, czekaj, wezmę kadzidło i spróbuję... Wziąć naprawdę już dwa kadzidła. Wow. I spróbuję zobaczyć, czy to nie jest Wraith przypadkiem. No skończył Hunta w ogóle. Szybko skończył Hunta, chyba że cię zabił. Ale cię nie zabił. Więc idziemy teraz sprawdzić, czy to nie jest Wraith. Czy on huntuje? Dobra, to nie jest Wraith. Jak coś.
Dobra, ja muszę... Chyba muszę iść po...
Nie, nie, no to takie zwykłe duchy nam zostały.
E, bez problem.
Jaki problem? A, huntuje. No tak. No jest problem, huntuje.
Powiem ci tyle. Ja potrzebuję świeczki do takiej jednej rzeczy, bo ja nic nie widzę.
Wiem, do czego świeczka ci jest potrzebna. Sprawdzimy, czy to nie jest Onryo po prostu. Bo to może być też Onryo. Jeszcze musimy sprawdzić na Onryo test.
Ja...
Dobra, ja się poświęcam. Wypierdalam kadzidło przed dom.
Dobra, w końcu. Def. Ej, bo zapalniczkę, ej, bo zapalniczkę wypaliłem.
Muszę zobaczyć świeczki. Świeczki się świecą, to nie Onryo.
Ej, bez problem.
Czyli to jakiś zwykły duch. To nie Onryo, bo świeczki się palą.
Ej, chodź.
Chyba że nie zaliczyło, że to jest jego pokój. Ale możemy jeszcze sprawdzić, czy to nie jest Spirit, ewent-, ewentualnie czy to nie jest Shade. Pójdę do piwnicy, ale nie mam jak uzyskać sanity. To mogę huntować, więc jak mnie zhuntuje, to jestem dead.
Jest. Pilsy. Ej, chodź, ej, Michał.
No dobra, idę teraz...
Ej, ciekawa kamera, nie powiem.
Nie, czy iść? To może być Spirit, to może być Mara, to może być Yokai, to może być Yurei, to może być Oni i to może być Shade.
To może być Jolo.
Jeny, to wszystko może być. No właśnie, a nie jesteśmy w jego pokoju. Więc to nie jest Shade.
Juraj?
To może być Oni, to może być Yurei, to może być Yokai, to może być Mara i może być Spirit. I Twinsy.
A Deoś to nie będzie, Taj to nie będzie. Twinsy?
Tai to nie będzie, Deoś to nie będzie, Moroi to nie będzie, Raiju to nie będzie, Onryo to nie będzie, Revenant to nie będzie, Wraith to nie będzie.
Spirit? Spirit to...
Staje Spirit, Mara, Yokai, albo Oni, albo Yurei, albo Twinsy. Dobra, to który? Oni, Yurei, Yokai, Mara czy Spirit? Czy Twinsy? Bo Twinsy też nie wiem, nie jestem pewny.
Szczerze, ja bym powiedział, że to będzie Juraj.
Chociaż Twinsy...
Bo Juraja najrzadziej mam.
Yurei? Yurei albo Yokai. Tak szczerze mi się wydaje.
Juraj.
Yurei?
Tak, jedziemy.
Oni też może być, wszystko może być. I okaże się, że był Revenant, który był bardzo szybki.
Bo ciebie widzę.
Mara! Mara!
No ale następnym razem ty łapki używasz.
Dobra. Ewentualnie lustra.
Lustro to każdy używa.
Teraz ja użyję lustra. Hehe.
Nie będzie lustra, widzę z daleka.
Nie ma.
Gdzie jest tarot?
Są taroty? Jest? To chodź. Revenanta ma. Na pewno może być jakiegoś Revenanta, Hantu, Mylinga, Moroja i Deo, Deosia.
Czekaj, Moro, Deoś.
No.
Kto jeszcze? Revenant? Dobra, idę jeszcze po ten. Idę po jeszcze po tą. Po laleczkę.
Dobra. To zapal korki może. Czekaj, ja zapal korki. Czekaj, nie, nie używaj.
W piwnicy jest.
Nie używaj. Co? Jest lalka?
Tu. Tak. Tylko co ja zrobiłem.
Co?
<laughs> Wbijemy laleczkę do końca.
Aha. Był nieco wolnie, nieco wolniejszy. Nie tak dużo wolniejszy jak ten Twin.
O Jezu, ile ma sanity. O Jezu. Aż się pali.
Można...
Pali się sanity.
Dobra, powiem ci tak.
Powiem ci tak, idę, idę po laleczkę. A zobacz czy jest, zobacz czy jest, bo ja nie będę szedł jak nie ma.
Spoko, ale łapki chyba nie. Łapka jest. Łapka jest, łapka jest, no łapka jest, dawaj łapkę. Aż tak blisko był? Ja go nie słyszałem, że aż tak blisko był.
Najpierw cię odrodzę. Znaczy najpierw
Yokaja możesz wykreślić.
zrobię dwa życzenia ważne.
Najpierw z- zrób te jedno, a potem te drugie.
Tak. Bo jak, umrze, bo jak, um, bo jak umrę, to umrę.
Żeby odrodzić, nie?
Jak umrę, to umrę i tyle. Czekaj.
Umrzesz to umrzesz i trudno.
Inne. Pragnę wiedzy.
Czuję. To może teraz mnie nie odradzaj. Czego nie ma?
Mroźnych. O Jezu. O Jezu. Może być Banshee. Te Twinsy odpadają.
Może być Banshee.
Czy to jest... Czy to jest taj najpierw?
Raiju, Raiju raczej odpala, raczej to jest Taje, no, bo był wolniejszy.
Postarzył się. Ale można tablicy użyć, tylko ty będziesz musiał użyć.
Raczej...
Ja umrę teraz.
Ra, nie wiadomo, czy umrzesz.
Umrę.
Nie wiadomo, ale to poczekaj, aż skończę hunta. Aż huntuję.
Ja nie razu w, ty w tym odcinku nie byłem duchem.
Skończę. Skończ. No też mi się tak wydaje, ale Banshee... Słuchaj. Słuchaj, s- nie! No dobra, zaznaczę te Banshee, weź to odznacz szybko. Dobra. Słuchaj, ale słuchaj mnie. Banshee może normalnie atakować, jeżeli ty jesteś po, jeśli, jeśli ty jesteś w traku, a Banshee jest w tym, bo ja jestem w pomieszczeniu, a ty jesteś w traku, to on działa jak normalny duch. Nie, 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 nie odjeżdżaj. Więc powinno mnie zhuntować, jeżeli ty masz tam coś siedemdziesiąt, coś sanity, ja mam zero, to tak czy siak powinna mnie zhuntować. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest Taje, ale on nie chce zhuntować coś. No bo Taje wcześniej, wiesz, on wcześniej był szybki, potem tak drobinę zwolnił, ty wykreśliłeś, że to nie mogą być twinsy, to może być też w sumie ten. To może być yy, Mimik. Wszystko to może być. A nie, Mimik nie może być. Nie, Mimik nie może być, jak nie ma mroźnych. To co zaznaczałem w końcu? Banshee czy Taje? Nic nie dostaniemy. Nic nie dostaniemy, jak trafimy. Znaczy, jak trafimy, to dużo dostaniemy, osiemset coś. Ale jak nie trafimy w nic, to będzie zero. Prawdopodobnie. I co to było? Co to było? No wydaje mi się, że to mógł być Taje. Ciągle. Banshee, pa! Jednak. Banshee na ciebie była. Ale czemu mnie nie chciała zhuntować? A, i to dlatego na mnie poszła. Ty, to dlatego na mnie poszła, nie na ciebie w tym tym. Bo wtedy była na mnie, co nie? Ale jak dedłem, to zmieniła cel na ciebie, a nawet jak się zrespiłem, to była i tak na tobie. Dziwne. In the weird.
Zapomniałem się pożegnać, więc w tym momencie się żegnam. Siema.